Wnioski są takie, że byliśmy troszkę sparaliżowani odpowiedzialnością za wynik i za fajną koszykówkę. Nastawiłem tych zawodników, że hala CRS na pewno będzie pełna, na pewno ludzie przyjdą stęsknieni koszykówki. Bardzo długo czekali na tą inaugurację od ostatniego meczu i troszkę nas to sparaliżowało. To mnie tak troszkę zawiodło. I tutaj chcę odblokować tą drużynę. Jak można odblokować? Tylko ciężką pracą, zasuwaniem i tak dalej. Ten tydzień mocno zasuwaliśmy. Przygotowujemy się do następnego przeciwnika, bo to jest ważne, żeby myśleć już o kolejnym meczu, wyciągać wnioski, ale myśleć już o kolejnym meczu.
Analizowaliście pewnie GTK, przegrał pierwszy mecz wysoko. Jak pan nastawia swoich zawodników i co pan tak naprawdę wie o tym zespole?
No wie pan co, no, wiemy o tym zespole, że kompletnie nowy zespół, bo zupełnie nowi Amerykanie mają taką, przepraszam, groźną pozycję na pozycji 4, który z meczu z Włocławkiem otworzył mecz i on tak naprawdę był głównym żądłem. Myślę, że bardzo dużo <laughs> zespół rzucający za 3 punkty, bo oni oddali 34 punkty za 3, a przy 30 tylko za 2, ale to jest styl trenera Balibrei, że on tak zespół przygotowuje. Ta skuteczność oczywiście nie była jakaś zadowalająca, dlatego przegrali, natomiast możemy się spodziewać tego, że w Gliwicach będą dużo rzucali za 3 punkty. Jeżeli ograniczymy te rzuty, jeżeli te rzuty będą przez ręce, jeżeli te rzuty będą na takiej skuteczności, jak były we Włocławku, to jesteśmy w stanie wygrać ten mecz.
Czyli rozumiem, że rzuty za 3 to ich mocna strona, a słabsza?
Wie pan co, no o słabszych stronach no nie chciałbym mówić, na pewno no, mało mobilni wysocy, bo widać było, że mieli z tym problem, bo i Tamba, i Bender to nie są jacyś gladiatorzy, nie wiem, motoryki i tutaj z tym mieli duży problem i to trzeba będzie wykorzystać. Nie ma, znaczy, ja myślę, że to nie jest słabszą stroną to, że przegrali tak wysoko z Włocławkiem, to może być bardziej mobilizujące dla nich. Dla nas jest to przestrogą, że trzeba do tego meczu być w pełni skoncentrowanym i grać dużo lepiej niż graliśmy tutaj u siebie z Wałbrzychem.
Ostatnie pytanie, nowy zawodnik na pokładzie, już po pierwszym treningu.
Po pierwszych nawet 3 dniach treningu, tak.
I jak wygląda teraz zespół już wzmocniony jeszcze?
Znaczy na pewno dużo lepiej nam się trenuje, bo mamy więcej ludzi do treningu, to na pewno, bo na początku kontuzje i Petara Rakicewicza i Miłosza Góreńczyka na pewno nie pomogły w tym, żeby trenować w pełnym składzie. Już mamy jednego więcej, to już jest dobrze. No i to jest zawodnik, którego można powiedzieć, że nam pomoże bardzo przy napędzaniu gry, przy rozegraniu, przy rozrywaniu obrony przeciwnika, przy wjazdach do kosza, bo tego nam brakowało, chociażby w tym meczu z Włocławkiem w końcówce, gdzie graliśmy tak jak piłka ręczna, tą piłkę gdzieś po obwodzie Podawaliśmy sobie i w ostatnich sekundach rzucaliśmy. Zawodnik dynamiczny, ja myślę, że to będzie nasze wzmocnienie, to nie ulega wątpliwości po tych kilku dniach treningu. Jak sobie z tym poradzi, bo to wiadomo, mecz wszystko zweryfikuje, no to zobaczymy już w Gliwicach i myślę, że z meczu na mecz będzie tylko lepiej.
Dziękuję bardzo.